Witam serdecznie, Paweł Grzech, kłania się z tej strony. Dzisiaj mamy bardzo ciekawy temat, mianowicie network marketing kontra schemat Ponziego. Tu na zdjęciu widzisz taki gościu Charles Ponzi. To był Włoch, który tak naprawdę, właściwie Włoch, twórca pierwszej w historii piramidy finansowej, nie? Zwanej właśnie od jego nazwiska także schematem Ponziego. On chyba tam, to było chyba w 1920 roku, właśnie oszukał ludzi na jakąś tam piramidę finansową, czyli krótko mówiąc, warto trzymać się od gościa z daleka. Dzisiaj mamy taki temat właśnie, network marketing kontra piramida finansowa, tam schemat Ponziego, jak zwał, tak zwał. I pewnie jeśli działasz w marketingu sieciowym, albo nawet jeśli pytałeś znajomych o jakąś poradę, bo chciałeś zacząć działać, to nieraz słyszałeś takie rzeczy, że to jest jakiś tam wątpliwy biznes, że to jest piramida finansowa, <laughs> że nie wiadomo, o co tutaj chodzi, żeby lepiej w to się nie angażować, że to jest albo sekta też nieraz ludzie mówią. Czyli na pewno nieraz to słyszałeś i nieraz usłyszysz. Dlatego dzisiaj sobie powiemy mniej więcej, jaka jest właśnie różnica między biznesem MLM a piramidą finansową. I zacznijmy od tego, jak taki schemat Ponziego właściwie działa, nie? Jak działa piramida finansowa. I tu jest taki, na ekranie widzisz takie trzy fazy, tak jakby trzy etapy, można powiedzieć, piramidy finansowej. Na samej górze zawsze jest jakaś tam osoba, jakiś administrator, można powiedzieć. Czasami jest to jedna osoba, czasami jest to kilka osób, ale w takim, można powiedzieć, gronie zamkniętym, nie? Jeśli jest to jedna osoba, to często ten taki ala właściciel tej piramidy to jest osoba, która często jest kreowana na introwertyka, też nawet na osobę, która twierdzi, że ona za bardzo nie współpracuje z innymi ludźmi, że woli działać sama lub ewentualnie ma jakiś tam mały zespół ludzi, oni tam opowiadają na lewo i prawo, że tworzą nową technologię na przykład, że będą zmieniać świat. Ogólnie robią dobry marketing. W ostatnich czasach zauważyłem właśnie w tych schematach Ponziego, w piramidach finansowych jest robiony bardzo dobry marketing i często taki właśnie administrator lub grupka osób, która jest na samej górze, ma też takich ala liderów swoich, którzy bardzo dobrze ten schemat dalej reklamują, w bardzo taki sposób, że ludziom się wydaje, że szybko zaczną zarabiać pieniądze. I tu na dole właśnie masz takie trzy fazy, nie? Po lewej stronie całkiem są właśnie osoby, które dopiero przychodzą i wpłacają swoje pieniądze. Po środku widzisz tych takich obecnych, można powiedzieć, inwestorów, którzy często właśnie reinwestują swoje pieniądze. I po prawej stronie masz te osoby, które są najbardziej szczęśliwe, które zdążyły wypłacić swoje pieniądze. I tu po środku ci obecni inwestorzy są osoby, które często właśnie reinwestują swoje pieniądze, bo w tych schematach Ponziego, piramidach finansowych, często jest coś takiego, że żeby właśnie te pieniądze reinwestować i zachęca ludzi, aby te pieniądze reinwestowali cały czas. Czyli na przykład wpłacasz raz $100 na przykład i jest coś takiego powiedziane, taki schemat stworzony, że z tych $100 na przykład po 2, 3, 4 miesiącach zrobi ci na przykład, nie wiem, $150. I ty cały czas reinwestujesz, nie? Tam na przykład dziennie nalicza się 1%, 2% od tej kwoty i ona cały czas rośnie i ty cały czas sobie ją reinwestujesz, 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 aż pewnego momentu nie jesteś w stanie tych pieniędzy wypłacić. I tak tutaj w dużym skrócie jeszcze, to jest takich kilka punktów, które charakteryzują piramidę finansową. Nie? Czyli jak mówiliśmy, na górze jest często jeden administrator lub grupka osób. To są osoby, które są też tak kreowane właśnie na takich przewódców, często, którzy też trochę działają tak tajemniczo, którzy chcą świat zmieniać, tworzyć nową technologię, pomagać ludziom i tak dalej. Czyli ogólnie ten jeden administrator lub grupka osób są kreowane na takich super świetnych ludzi, nie? Którzy chcą mieć wpływ na świat i tak dalej, na inne osoby, chcą pomagać i tak dalej, i tak dalej. Nie? Taka bajeczka. Druga sprawa jest taka, że w piramidach finansowych nie masz produktu ani usługi, nie? Czasami jest pseudoprodukt. To już widziałem, że w niektórych firm, takich piramidach finansowych były tworzone na przykład poradniki PDF po 20, po 30 stron, po 40 stron, gdzie również był robiony dobry marketing i opowiadało się ludziom, że w tych PDF-ach jest zawarta same mięso tak zwane, nie? Czyli najlepsze informacje zebrane z rynku są właśnie w tych PDF-ach, nie? I często one też były sprzedawane, na przykład były te inwestycje robione od $100 na przykład wzwyż. Jak nie robiłeś inwestycję na przykład, nie, za $100 dostałeś jeden poradnik, dwa poradniki, jak miałeś inwestycję za $1000 na przykład, to dostałeś 5 tych poradników. Jak inwestowałeś, nie wiem, $5000, to na przykład miałeś 20 poradników. A tak naprawdę te informacje w tych poradnikach to możesz znaleźć na YouTubie, które tam są. To jest taki pseudoprodukt, żeby czuł się bezpieczny, że niby jest jakiś produkt, ale to jest pseudoprodukt, który nie wnosi żadnej wartości takiej realnej do życia innych osób. Co jest za problem stworzyć PDF? To w ogóle nic nie kosztuje, po prostu ktoś sobie usiadł, zebrał jakieś informacje, napisał jakieś tam kilka PDF-ów i robią dobry marketing, żeby ludzie byli, nie wiem, w szoku, że mają jakieś super produkty w zamian za inwestycje. A tak naprawdę to jest tylko taka wydmuszka. I właśnie trzeci punkt, czyli obecni inwestorzy otrzymują prowizję od wpłat nowych osób, czyli tam nie ma żadnego obrotu. Jak ktoś chce wypłacić pieniądze, to pieniądze na tą wypłatę biorą się z wpłat tych pierwszych osób, które są tutaj po lewej stronie. Ci po środku często reinwestują, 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 a ci po prawej czasami zdążą wypłacić pieniądze, nie? I właśnie musi być więcej tych wpłat niż wypłat, nie? Czyli zawsze musi być więcej tych osób, które wpłacają pieniądze, niż wypłacają. Jeszcze jest w takich piramidach finansowych to jest coś takiego właśnie, że <clears throat> czasami taka firma, taka piramida finansowa stworzy produkt fizyczny. To się zdarzyło, bo to już widziałem, na przykład widziałem napój energetyczny, ale to polega na tym, że jest na przykład stworzonych kilka takich produktów i one są rozdawane do tych takich najbliższych współpracowników. I są robione z tym zdjęcie, tam niby jadę na konferencję, też ten produkt pokażą, że niby mamy już produkt w przygotowaniu i on niedługo wchodzi w sprzedaż, nie? Do obrotu tam, do światowego obrotu, czy coś tam do sprzedaży. A tak naprawdę jest tylko kilka produktów stworzonych, pokazowych tak naprawdę, żeby pokazać, że coś niby jest. Druga sprawa jest też taka, że właśnie wtedy te produkty wożą na konferencjach i tak dalej. Często i na coś też ludzie łapią w piramidach finansowych, to zauważyłem też po sobie, bo jest coś takiego na przykład, jeśli piramida finansowa działa 2 lata, to ludzie, którzy na początku uważali na przykład, że ona zaraz padnie, to oni wtedy nabierają takiej pewności trochę, Że jednak działa 2 lata, ci ludzie cały czas zarabiają, to ja też zainwestuję. I na to się ludzie łapią. I oni wtedy inwestują po tych 2 latach i na przykład po pół roku to już pada i tracą majątki swojego życia. To często tak widziałem. Piramidy finansowe kończą się zazwyczaj w taki sposób, jak teraz widzisz. Są osoby, które na tym zarobiły, ale to są też, czasami też ludzie tworzą takie grupki osób, które od razu na samym początku mają cynk na przykład od właściciela, że na samym początku praktycznie, że zaczynają piramidę finansową, oni wpłacają na przykład po 100 tysięcy złotych każdy, mielą te pieniądze przez jakiś czas i wypłacają i promują to. A już ich środki tam nie, ich środki już tam w tym nie są, tylko oni po prostu swój wkład wypłacili i wypłacają tylko tą nadwyżkę z wpłat innych osób i to cały czas reklamują. To są takie osoby, właśnie takie grupki osób, które to coś takiego robią i to się często kończy w taki sposób. Często pod koniec takiej działalności piramidy finansowej ci właściciele ogłaszają na przykład coś takiego, że mieli nagle jakiś atak hakerski na własne serwery i wszystko do tego stoi. Wypłaty są wstrzymane, te naliczenia tych procentów są wstrzymane. Oczywiście wpłaty działają, to tak, ale wypłaty i te naliczenia, te inwestycje są wstrzymane wszystkie, nie? Bo tam był atak hakerski niby i oni zmieniają serwery. Albo też jest coś takiego, że zmieniamy system, przerabiamy plan marketingowy od nowa, by jeszcze wszyscy mogli więcej zarabiać, było wszystko stabilniejsze i wszystko jest na ten czas wstrzymane i wszyscy czekają. I jeszcze jest jeden taki myk, który robią piramidy finansowe, że pod koniec swojej działalności specjalnie organizują wielką konferencję, nie? Gdzie niby ci właściciele się zjeżdżają, ci liderzy wszyscy, tam czasami są setki osób, czasami są tysiące osób na takich konferencjach i tam jest pompka, że okej, pracujemy, jesteśmy na razie zatrzymani, ale już pracujemy nad rozwiązaniem, już mamy nowe plany, nowe produkty chcemy stworzyć, chcemy wprowadzić nowe plany marketingowe, już te serwery zaczynają działać, gdzie przenosimy, już kończymy przenosić, tak dalej, tak dalej, tak dalej. Czyli ludzie są cały czas pompowani, tak można powiedzieć, taka pompka jest, żeby ich zachęcić, żeby jeszcze tu byli, żeby nie narzekali i tak dalej. I się mówi, że krótko po konferencji startujemy. Mija miesiąc po konferencji, mijają 2 miesiące, jest cisza i nagle wszystko siada i pada. Tak właśnie działają piramidy finansowe i one się świetnie podszywają pod marketing sieciowy. Piramidy finansowe się potrafią podszywać pod marketing sieciowy i często właśnie widziałem, że osoby, które promowały piramidy finansowe, one nie wiedziały, że oni promują jakąś piramidę finansową. A oni myśleli, że działają często w marketingu sieciowym, a promowali piramidę finansową, ale sami o tym nie wiedzieli. Też można się na tym złapać, nie? Żeby łatwiej rozpoznać właśnie piramidę finansową, nie ma tam produktu, jest jakiś tam administrator, te pieniądze tam leżą i czekają, aby z nimi uciec tak naprawdę. To masz właśnie teraz różnicę między takim schematem Ponziego a marketingiem sieciowym. Po lewej stronie właśnie jest piramida finansowa na czerwono i po prawej na niebiesko jest marketing sieciowy, nie? Jak mówiłem, często w piramidzie finansowej jest jeden administrator na górze lub grupka osób i oni działają też w taki tajemniczy sposób. To wszystko jest takie owiane taką tajemnicą, nie? Że nowa technologia i tak dalej, te inne bzdury. W marketingu sieciowym nie ma żadnego administratora, jest prezes, właściciel, współwłaściciel, zarząd często jest, działa jak normalna firma. Marketing sieciowy działa jak normalna firma, nie? Drugi punkt, jak mówiłem, w piramidach finansowych nie ma produktu, nie ma usługi lub jest jakiś pseudoprodukt lub jakiś produkt na pokaz stworzony. Stworzą Ci produkt na pokaz i Ci opowiadają cały czas, że on już niedługo wchodzi w globalną sprzedaż, ale to nigdy nie następuje.
A w marketingu sieciowym masz realny produkt lub realną usługę, która wnosi jakąś wartość do Twojego życia. Masz produkt, który możesz dotknąć, powąchać, zjeść w marketingu sieciowym, nie? Masz produkty i codziennego użytku, takie, które możesz powąchać, zjeść, wypić, umyć coś, proszki do prania, jakieś perfumy i tak dalej w marketingu sieciowym lub usługi, realne usługi, które też wnoszą wartość do Twojego życia, na przykład pakiety medyczne, gdzie się umawiasz bez kolejek do lekarzy, gdzie normalnie musiałbyś czekać na przykład po kilka lat na wizytę, a tu się umawiasz i w kilka dni masz taką samą wizytę, nie? Jeszcze jesteś lepiej traktowany. Są realne, w marketingu sieciowym są realne usługi i realne produkty, które wnoszą wartość, jakąś wartość do Twojego życia, że wymieniasz pieniądze za coś, za jakąś usługę lub konkretny produkt, który dostajesz, nie? W piramidzie finansowej tego nie ma, tam po prostu jest inwestycja i te pieniądze leżą. Jeszcze w piramidach finansowych często się opowiada ludziom, że te pieniądze, które tam wpłacasz, że one są inwestowane na jakiejś tam giełdzie, w kryptowaluty, w forex i tak dalej, a to jest nieprawda. One leżą po prostu i czekają na zamknięcie. I często są może przesyłane od jednego administratora do drugiego, od jednego portfela kryptowalut do drugiego portfela kryptowalut, ale one czekają po prostu na, żeby się zawinąć. I w pewnym momencie następuje taka kumulacja, wszystko jest wstrzymane, opowiadane są bajki, że zaraz ruszamy, zmieniamy, ale wszystko stoi i nagle jest cisza i nie ma tych właścicieli, nie? Albo są w więzieniu też często. I trzeci punkt właśnie, obecni inwestorzy w piramidzie finansowej otrzymują prowizję od wpłat nowych osób, nie? Czyli musi być więcej tych osób, które wpłacają, niż wypłacają, a w marketingu sieciowym właśnie nie ma tej inwestycji do stracenia, tam pieniądze nie leżą. Tam nie masz prowizji od wpłat innych osób, tam masz prowizję z obrotu produktem, nie? Bo w marketingu sieciowym chodzi o to właśnie, dostajesz sklep od biznesu sieciowego, nie? Od tej firmy MLM dostajesz własny sklep i to polega na tym, że jesteś swoim własnym klientem, czyli robisz obrót we własnym sklepie. Robisz obrót w sklepie, który ci tak naprawdę płaci, nie? I pokazujesz innym, jak robić to samo. Jeśli na przykład pokazałeś to Markowi ten sklep, on też sobie wziął ten sklep i też robi obrót w własnym sklepie, to ty masz wtedy prowizję z jego obrotu. Na przykład on kupił sobie produkty za 100 zł, to ty na przykład masz z tego 25 zł do wypłaty prowizji, nie? Czyli na przykład 25%. Czyli nie jest wpłat, nie zarabiasz w marketingu sieciowym z wpłaty innej osoby, ale z obrotu produktem. Jest obrót produktem, jest sprzedaż, no to wtedy są pieniądze na wypłatę, nie? Oczywiście w marketingu sieciowym też nie chodzi o sprzedaż, to jest takie mylne pojęcie. Ludzie też tak właśnie myślą, że jak wchodzą do biznesu sieciowego, że muszą sprzedawać. Nie. W marketingu sieciowym nie chodzi o sprzedaż, chodzi o obrót w własnym sklepie. Robisz obrót z własnym klientem i pokazujesz innym osobom, jak robić to samo. Jak ta osoba, której to pokazałeś, zrobiła obrót, ty masz wtedy prowizję z tego, nie? Z jej obrotu. I właśnie, tak jak mówiłem już, w piramidzie finansowej w punkcie tutaj ostatnim musi być więcej wpłat niż wypłat. Jak jest więcej wpłat, no to już wszystko siada od razu, nie? Im dłużej piramida finansowa działa, tym ona jest bardziej narażona na porażkę, na upadek już. Im dłużej działa, tym szybciej zbliża się koniec tak naprawdę. Nie wiem, czy rekord to nie było 3 lata albo 4 lata, że widziałem, jak działa piramida finansowa.
Nie, wtedy właśnie i w pewnym momencie nastał taki moment, że tu przerabiamy system, tu będzie lepiej, szybko, sprawniej, przerabiamy wszystko i wszystko jest na ten czas zatrzymane i te przeróbki, ten start, nowy start tego, taki jakby mówić, relaunch tej piramidy cały czas jest przekładany w czasie, nie? Jeszcze coś tam, jakiś błąd wystąpił, jeszcze przerabiamy. Ok, tu był znowu błąd, jeszcze przerabiamy, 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 ale jest kompletna cisza i wszyscy uciekają, nie? I właśnie tutaj w biznesie sieciowym prowizje są wypłacane właśnie z obrotu z produktami lub ze sprzedaży produktami, z obrotu produktami lub usługami, nie? Ale to są prawdziwe produkty i usługi, które wnoszą wartość do Twojego życia, nie? To są takie różnice. Naprawdę piramidy sieciowe często właśnie podszywają się pod marketing sieciowy, pod network marketing i ludzie myślą nieraz, że promują marketing sieciowy, a tak naprawdę byli w piramidzie finansowej, już to też nieraz widziałem. Też się oczywiście naciąłem już w swoim życiu na piramidę finansową i w końcu chyba czas się nauczyć na własnych błędach. To naprawdę idzie łatwo rozpoznać. Jeśli masz jakieś pytania, pisz poniżej w komentarzu. Jeśli masz jeszcze jakieś przykłady, też pisz poniżej. Oczywiście, jeśli chcesz, to daj łapkę w górę, jeśli nie, to nie. Jeśli chcesz, daj subskrypcję, jeśli nie chcesz, to nie dawaj po prostu. Jeśli chcesz, to możesz tym filmem się podzielić z innymi osobami. Mówię, jeśli masz jeszcze jakieś fajne przykłady, pisz poniżej w komentarzu, obojętnie gdzie mnie oglądasz, to napisz w komentarzu, jeśli masz jakiś przykład jakiejś piramidy finansowej. Ja też mówię, się naciąłem na to, na piramidę finansową w swoim życiu i też nie wiedziałem tak naprawdę, że jestem w piramidzie finansowej. Byłem przekonany, że to jest fajny biznes, a się później okazało, że to jednak jest piramida finansowa, schemat Ponziego. Tu masz fajną różnicę. Pamiętaj, że nigdy nie ma produktów w piramidzie finansowej. To jest taka jedna z większych różnic. I też opowiadają głupoty, czyli tam na górze administratorzy, że oni chcą zmienić świat, że oni stworzą nową technologię i tak dalej. To też często widziałem, takie pierdoły opowiadają. No i nie ma tych produktów i wypłaty są z wpłat. I też właśnie wszystko, takie jeszcze taki cecha charakterystyczna dla piramid finansowych obecnych czasów, to jest coś takiego, że wpłacasz raz jakąś kwotę tam, na przykład $100 i ona wiecznie się nalicza, ona wiecznie wzrasta jakoś, nie? Że to masz dziennie, nagle tworzą coś takiego, że każdego dnia masz na przykład ta kwota rośnie o 1% albo o 2% i że na przykład za pół roku z tych $100 robisz sobie, nie wiem, 150 dolarów. I ludzie reinwestują cały czas, nie? Na przykład wpłacili $100, po pół roku z tych $100 zrobił się dodatkowe $50, czyli mają łącznie już $150 w tym i reinwestują, nie? To, co zarobili. Później znowu się nalicza, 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 aż jakaś tam kwota wskoczy i oni znowu to reinwestują, żeby jak najdłużej te pieniądze były w tym systemie. Ale takie to są pieniądze, które biorą się chyba z drzewa, nie? Co jak masz coś takiego, takie procenty, gdzie się cały czas reinwestuje, gdzie nie ma produktów, tylko są opowiadane bajki, że oni coś tam inwestują i tak dalej, jak się z czegoś muszą się te pieniądze brać. Z wpłaty innych osób w tym wypadku. Jak masz takie procenty właśnie, takie naliczenia, że z jednej kwoty cały czas, że wpłacasz na przykład $100 i one cały czas się tam mielą i ta kwota się zwiększa, to już jest czerwone światło, że to jest piramida finansowa. Nie? To jest też właśnie taki znak rozpoznawczy, że coś jest nie tak. Takie naliczenia, takie refszery i tak dalej, że za paczki, kupujesz paczki, te inne rzeczy, to już jest czerwone światło moim zdaniem. Nie? Ok, jeśli masz pytania, pisz poniżej i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!